Siema, z tej strony Nokson, a to jest gra Little Nightmares. Jest to gra twórców takich gier jak Tekken siedem czy Dark Souls trzy. Sama gra Little Nightmares bardzo przypadła mi do gustu, ze względu na praktycznie na swoją prostotę, jaką jest. Ym, Często na Steamie bywają przeceny, więc ja się skusiłem, aby kupić tą grę. Akurat fajna cena była, to kupiłem. Yy, akurat mam wszystkie rozdziały. Tak mi się wydaje, że wszystkie byłoby fajnie przejść. I rozpoczniemy od najbliższego. Zrestartowane, tak, chcę, aby zostały zrestartowane poprzednie. Zobaczymy, co się dzieje w tej grze, bo ja sam nie wiem. Jedynie co to ze Steama jest ta gra. Mogę powiedzieć, że krocz do mrocznego świata Little Nightmares i przeżyj niezwykłą przygodę, podczas której zmierzysz się z lękami z dzieciństwa. Pomóż szóstce uciec z paszczy wielkiego tajemniczego statku peł... O? pełnego niegodziwych, wiecznie głodnych istot. Taki jest opis na Steamie. Nie wiem. Tego... Co to jest? To jest? Alka? O! Nie atakuj! Dobrze. Więc tak, nasz bohater nazywa się Szóstka. Musimy uciec z paszczy wielkiego tajemniczego statku. Dobra. To jest nasza postać. Ubrana w żółty odzianie. Dawać możemy sprint. O, tu jakieś krasnale są. Halo, proszę mnie nie atakować, byłbym bardzo wdzięczny. Za krasnalami nie przepadam, no ale jeśli one mają mi wskazać drogę, takie miłe, no to... Dziękuję. Spacja jest skok. Fy? A, na fy zawsze, na fy, na fy zawsze się coś robi. Są jakieś wrota. A, na strzałkach jest ruch kamerą. E? E? Kiepskie sterowanie jest. A, na kontrol jest kucanie. Jak wejść w interakcję?
Ale dźwięki. Aha! Na myszce, no tak. Dobra. Nie było nic. Zapalmy naszą... Zapalmy naszą zapalniczkę. Jesteśmy w jakichś kanałach. Tam widzę ciąg dalszy kanału. Że to się nie zawali. Tu w ogóle pada deszcz nawet, wow. Jakaś deszczowa pora. Zlecieliśmy na coś. Po schodach idziemy. To jest ten statek, tak? Tak, dokładnie. Widać te łańcuchy. Te masywne, metalowe łańcuchy. Widać to. Dobra. Ale tu coś jest. Ta... Coś, co było w śnie chyba. Wezmę to. Mogę to wziąć, dobrze, wow. Wejść? Wodę? Jest? No idziesz. Ale drzwi... To? To jest. Ja nie wiem. Ta gra star... straszy już. Czy... To? Położę to tu. Mam nadzieję, że jakiś stwór mi jakoś nie wyskoczy. Dobra, wspinajmy się. Przejdźmy. Dobra, save. No to już jest, to już są przegięcia. Pomału. Kurde, za chwilę zacznę żałować, że zacznę, <laughs> że zacznę nagrywać tą grę. Ale... Um, i muszę otworzyć. Przepraszam cię, panie truposzu. Ale muszę wziąć krzesełko. Otworzyć twoją drogę do zwycięstwa. Nie, ty, ty skocz. F. Naciśnij, aby... Ale to pięknie. Ruszałem się. Dobra. Tutaj jest ślepy zaułek. Tu jest lodówka. Którą możemy pociągnąć. Krasnoludek! Ej, ty żeś polezł. Weź tam. Dobra. To ja się wspinam. Tu widać te wiosła statku. Wow. Oczywiście to jakiś gigantyczny statek to musi.
Dalej. Coś na górze jest. Będzie pewno goniło i mnie zabije. Tak, tak. Ja już uciekam, ja stąd idę. No proszę bardzo, więcej tych larw. Ich! Obok przeszedłem, cudem przeżyłem. O, tu jest lampa, fajnie. Yy, na górę. Szybko. Wajcha. Biegniemy. No jeszcze dwie kolejne larwy. Nie za chwilę zczyści. Dobra, to się... Dobrze. Ym, to jest przejście. Za deski musimy ciągnąć. O, kurde. Szóstka, tak? Szóstka, idź na Fame M M A. Tam na pewno pokonasz Godlewskiego. Albo Linkiewicz. O, Linkiewicz wygrasz. Krasnoludek! Nie! Halo? Proszę nie. O nie, to są te larwy. Nie! Proszę mnie nie atakować! Nie! Co tu się dzieje? Proszę mnie nie atakować! Uff. Oh. Ja zostawiam ślady. Dobra, wspinajmy się dalej. Kurde, fajny klimat tej gry. Kurde, ta muzyka, taki ambient, który daje. Piękny. Delikatnie, żeby spadli. Żebyśmy się nie potykali o puszki. Um, ślepy zaułek. Idziemy po ciemnościach, po jakimś platformach. Tu skoczę. Po schodach, może... Kurde, to jest tak ciemno jak w moim życiu. Um, idziemy dalej. Labiryntem. Dobrze, że mamy zapalniczkę. Jest wajcha. No dobra, kręcę ją. Aha, i to jest przejście na dalszy poziom. Dobra, speedrun. trzy, dwa, jeden. Idziemy. Zdąży szóstka. Udało się, wow. Udało się? Udało się. Umarliśmy. O nie, przepraszam cię, nie chciałem.
Trudno, ale dobra. Respawn jest blisko, to mogę. Ten początek troszeczkę zamaściłem. Bo ciągnąłem. Idziemy, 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 biegniemy, biegniemy. Damy radę. Aj, za późno. Udało się. Dobra. Tym razem już prawidłowo. Tutaj jest pewną... Możemy? Krasnoludek! Proszę nie uciekać. Zobaczę jeszcze raz, co tam jest. Ten włas. Tak, to się... A ja się tutaj będę rozglądał po bokach. E, pustynia chyba nie... Tam chyba nic. Ale zapalniczka. E, tam nic. Idziemy dalej. Sama gra ma parę chapterów. W sensie, no... O, ślizgać się może. Tam coś jest. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Nie chcę, żeby mnie jedli. Sama gra jest wyposażona w takie rozdziały, takie chaptery. Chciałbym wszystkie je przejść. Zobaczyć, czy uda się szóstce wyjść z tego statku. Nie, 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 nie! Kurde, no i zleciała. Chamska jest. Nie lubi mnie. Ja akurat wszystkie mam... Wszystkie mam te chaptery. Aha, więc tak to coś wygląda. To są te potwory. Ja mam wszystkie chaptery, bo kupiłem grę, która zawiera wszystkie dodatki. Stało się to z większymi kosztami. No ale wydaje mi się, że będzie się opłacał. Płaci. Nie, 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 nie. Do góry. Mam? Wow, ale ambient. Podobał mi się. Są drzwi. I z tajemniczym okiem. Dźwięki. I z okiem, które przypominają mi serię niefortunnych zdarzeń. Demony Snicket. Jest jeszcze wolne. Tu widzę szczura. Szczur.
Tu papier toaletowy. Palić. Nie? Nie. Jeszcze więcej papieru toaletowego. Aj! Poraził nas prąd. Dobra, czyli to było naelektryzowane. Musimy znaleźć coś do izolacji. A, drzwi możemy za... Wajcha. Tak, pchniemy. Pchniemy. Że potwora żadnego nie obudzimy. A wyłączone zasilanie. Czas jest. Przedostać. Zdążysz. Udało się. Chwyćcie. Za chwilę wyskoczy. A ja dostanę jumpscare'a. Się posram. Pikam przy okazji. A jest. Halo? Świeci. Aha, to moja... Nieważne. Tam coś cały czas słyszę. Kolejka to jest. Wolę unikać. Znowu. Ja mam rozumieć, że mam przejść przez dwa? To byłoby bez... Chciałbym się teraz zabić. Hmm. Mogę się zabić i spróbować, czy to na być na jedno. Aha, zepsułem, nie chciałem. Kręcić? Kręcić. Coś da? Chyba nic. Zakręci się. Tam dalej co jest? Nie wiem, dobra, zabijam się. Interakcja, proszę. No. To musimy wszystko za jednym razem przejść. Lecimy, lecimy. Możesz zapalić, świetnie. Przeciskaj się. Dobrze, nic, niczym Bolt? Usain Bolt! Dawaj. Dawaj, dawaj, nie, nie zatrzymuj się, szybko. Dało się. Zapis jest. Tutaj są... Mm, ciekawie. Ale nie mogę ich otworzyć. Prawdopodobnie są to kabiny z kiblami, z setem. Będę sprawdzał. Zamknięte. A tam dalszy... Wow! Świetna ta. Aha, nie! Te oko. A, dobra, ja muszę się chować. Um, będzie tu. Gaszę. Proszę nie patrzeć na mnie. Zdążę. Uff, udało się. Tu jest ta lampa. Na nie świecić. Jak będzie na mnie spojrzenie, to, to wtedy szybko zapalę. Teraz będzie na mnie jeszcze raz. Dobra, udało się. Zapaliliśmy. Co teraz? A, teraz muszę iść górą. Tutaj mam skoczyć? Może mam pociągnąć? Ma mnie tu. Tutaj nikogo nie ma. Kurde, ludzie, nie wiem co robić. Dobra, ludzie, chyba wpadłem na pomysł. Mieć po tych kratach. <laughs> Jejku, jakie to było ciężkie. Naprawdę, ja się nad tym męczyłem z dwadzieścia minut. Pomału miałem iść po telefon, zobaczyć rozwiązanie na YouTubie. Inni to rozwiązali. Ale dobra. Hmm, czy coś tutaj jest? Jakiś easter egg, czy coś? Tutaj są otwarte drzwi. Chyba nie prowadzą dalej do fabuły. To jest ta babka. O nie! Aha! Ja to miałem rozbić. A nie to przesuwać. Kurde, nie chce mi się teraz wracać. Nie, za zawracanie to byłoby za dużo czasu. Dobra, lecimy dalej z fabułą. Wydostać. Wiem, że jak to... E.
Oho. O co tu chodzi? On mnie wyczuwa? A, widzi mnie, dobra, czuje mnie. Muszę się gdzieś schować. Muszę się gdzieś schować, żeby mnie nie wyczuł. Bo uciec nie mogę. To będzie ostatnia fala, jaką zrobię na dzisiaj. Tak. Ten. Ja wtedy wyczuję tutaj, gdzie jestem. Idziemy. Tem. A jest koniec. Ciąg dalszy. No możemy zerknąć. Nie, dobra, co ja zrobię? A, wraca. A, po kratach musi. Tak. Już zapomniałem. <laughs> Dobra, tę szafkę. I do przejścia. Zapalmy. Idziemy dalej. Nawet sprintować. Ja miałem bieg na setkę. Że tutaj zakończę. Mam nadzieję, że taki trzydziestominutowy odcinek wam się spodobał. Pytajcie się, macie jakieś pytania. A ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.
Dziękuję ci.